Wkrótce na antenę Polsatu wejdzie nowy program. Ty w roli jurorki. Długo się zastanawiałaś nad przyjęciem tej propozycji?
Ja generalnie stronię od różnych programów z tego względu, że one zabierają bardzo dużo czasu, a ja pracuję na kilku etatach i przygotowuję tyle zawsze projektów, że wyrwanie półtora miesiąca, 2 miesięcy takiej intensywnej pracy nad programem jest dla mnie niezwykle trudne, a ponieważ nie mieszkam w Zielonej Górze, tylko mieszkam w drugim końcu Polski i we Włoszech, w związku z tym rzeczywiście zastanawiałam się. Ale z drugiej strony uważam, że promowanie nierealnej rzeczywistości, jaka przyciska się do nas z wszystkich mediów. Bardzo często spotykałam się po różnych pokazach z może nie tyle krytyką, co z uwagami moich klientek, które mówiły, że wszystko fajnie, ale ja w tej kreacji nie wyglądam jak ta modelka z wybiegu, która ma 1,86 m i 32 rozmiar. Także myślę, że z przyjemnością będę urealniała rzeczywistość.
Ale czy właśnie, bo mówisz, że ulica tak wygląda, ale czy świat modelingu też tak wygląda, właśnie plus size?
Świat modelingu nie, świat modelingu wygląda jak wygląda, czyli generalnie jednak w dużej większości w przewadze są te tradycyjne modelki. Natomiast coraz częściej projektanci sięgają po modelki w różnym wieku i również po te plus modelki, dlatego że ja zawsze powtarzam, że wprost proporcjonalnie do portfela pupa rośnie.
Czyli myślisz, że uczestniczki zaistnieją, chociażby na polskim rynku, no bo głównie to Polki pewnie z krwi i kości są.
Ja myślę, że istnieją. W tej chwili przygotowywałam kampanię jesienną swojej kolekcji, gdzie zatrudniłam wśród modelek różnych modelek, ponieważ w kampanii bierze udział kilka modelek, modelkę plus size, a także no, jedna z nagród to jest wzięcie udziału w moim zagranicznym pokazie albo w Paryżu, albo w Mediolanie, jeszcze nie podjęliśmy decyzji gdzie, a może i tu, i tu, dziewczyny, która wygra, czyli myślę, że tak, myślę, że trzeba przełamywać, trzeba być, te prekursorzy mają zawsze trudniej, tak?
No właśnie chciałem zapytać, będziesz prekursorką chyba na rynku polskim.
No, myślę, że nie. Myślę, że chyba widziałam, że Gosia Baczyńska też pokazywała modelkę plus i myślę, że powinniśmy coraz więcej, coraz częściej jednak zdecydowanie pokazywać te rzeczy normalne. To nie o to chodzi, żeby gdzieś tam promować niezdrową nadwagę, bo my bardzo dbamy w tym programie o to, żeby te dziewczyny były zdrowe, żeby te dziewczyny się dobrze odżywiały, żeby dbały o swoją kondycję, dbały o swoje ciało, no ale nie każdy mieści się w kanonie 34, 32, czy jak my to nazywamy, w kanonie zerowego rozmiaru.
To czy supermodelka plus size odniesie taki sukces jak chociażby top model w konkurencyjnej stacji?
Zobaczymy, widzowie to ocenią, nigdy nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca. Myślę, że to będzie bardzo fajny, ciekawy program, gdzie też pokażemy w tym programie inne jeszcze strony, nie tylko tego, że te dziewczyny chcą zostać modelkami, ale pokażemy ich bardzo ciekawe historie, pokażemy, jak wpływa hejt i brak akceptacji ludzi właśnie na coś, co jest inne, oddala się od tak zwanej normy społecznej. A czym jest ta norma? Za czasów Rubensa to one były w normie, tak? A cała reszta to były biedne, wychudzone dziewczyny.
W związku z tym myślę, że to będzie taki program również o tolerancji, o tym, żeby przełamać ten cały niefajny hejt, który się pojawia na świecie, związany z celulitem, nadwagą, gramem tłuszczu. Bo nawet jeżeli Kardashianki zrobiły krok w tym kierunku i pokazały, że duże może być piękne, to myślę, że jest to tajemnicą Poliszynela, że bardzo dbają o to, żeby tam, gdzie ma być duże, było duże, a tam, gdzie ma być małe, to się odsysa i robi różnego rodzaju zabiegi, żeby było małe. Czyli one też nie są realne, są bardziej komiksowe, aniżeli prawdziwe.